Czy wy też czasami macie tak, że telefon nie mieści wam się w kieszeni? Zobaczcie, iPhone 12 Pro, a tutaj iPhone 12 mini, który idealnie mieści się w mojej kieszeni, nie uwiera mnie, ale przede wszystkim najlepiej leży w dłoni. No właśnie, dlaczego smartfony stają się coraz większe? Na to pytanie jest pewnie wiele odpowiedzi i być może odpowiem na to pytanie w kolejnym odcinku, ale dzisiaj zajmiemy się tym, dlaczego iPhone 12 mini to najlepszy iPhone, jaki możecie kupić. Jesteście ciekawi? Oglądajcie dzisiejszy materiał. Ale wypadałoby zacząć od pudełka i tego, co w nim dostajemy, oprócz oczywiście samego smartfona. Sam przewód, ale gdzie jest ładowarka? Kto to?
Oto pana przesyłka.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Oczywiście wiedziałem, że w pudełku z iPhone'em nie ma ładowarki, dlatego też zamówiłem ją w sklepie Morele.net. A jeżeli nie wiecie, co to Morele.net, jest to sklep online, w którym możecie znaleźć produkty z naprawdę wielu różnych kategorii i to w bardzo atrakcyjnych cenach. I taką właśnie szybką ładowarkę zamówiłem w Morele.net, żeby pasowała do iPhone'a, bo ona jest właśnie w standardzie Power Delivery. Ale dlaczego ją zamówiłem w sklepie Morele.net i kilka słów o tej ładowarce pod koniec tego odcinka, a teraz przechodzimy już do rzeczy. Jeżeli chodzi o iPhone'a 12 mini, to na pewno warto zacząć od jego rozmiarów. Jest to najmniejszy flagowy telefon dostępny na rynku. Już niezależnie, czy mówimy tylko i wyłącznie o iPhone'ach, czy o wszystkich telefonach, jakie są po prostu dostępne w sprzedaży. Ten telefon wyposażono w ekran 5,4 cala, ale jako że wypełnia on naprawdę całą powierzchnię panelu przedniego, to sam smartfon, cała bryła telefonu jest mniejsza niż iPhone SE czy iPhone 8, które do tej pory były najmniejszymi iPhone'ami. W związku z czym ten telefon naprawdę leży bardzo, ale to bardzo dobrze w dłoni. Tutaj nie ma żadnej ściemy, można z niego korzystać jedną ręką. Nawet jeżeli mamy bardzo drobną tę swoją dłoń, to i tak on się po prostu mieści w dłoni. I to jest naprawdę super. Ale jako że jest to iPhone, to oczywiście swoją cenę ma, bo ponad 3000 zł, ale za tą cenę dostajemy naprawdę najwyższą jakość wykonania. Dwie tafle szkła przedzielone aluminiowym korpusem, aluminiową ramką. Dodatkowo w iPhone'ach serii 12 Apple dorzuciło coś nowego, mianowicie Ceramic Shield, czyli taką powłokę ceramiczną, która chroni ekran. Chroni ekran i dzięki temu, pomimo że ja na tym telefonie nie używam szkła ochronnego, to nie ma tutaj żadnych rys, żadnych niedoskonałości. Ta ceramiczna powłoka naprawdę nieźle chroni ten ekran. Oczywiście nie polecam tego telefonu zrzucać na ziemię, bo on się cały czas może zbić, jednakże Apple gwarantuje, że jest nieco bardziej odporny niż poprzednie modele. Co więcej, na rynku próżno też szukać małych telefonów z Androidem. Takiego małego to już w ogóle nie znajdziecie, ale mniejszych telefonów, które mają pełną wodoszczelność. Apple chwali się tutaj certyfikatem IP68, który jest znany na rynku, jednakże ten certyfikat jest ulepszony, ponieważ iPhone'a 12, nie tylko mini, ale także inne iPhone 12 możecie zanurzyć aż na 6 metrów głębokości, a nie tylko na 1,5 metra jak w przypadku innych smartfonów.
na czas 30 minut. Również jeżeli chodzi o ekran, to tutaj jest to dokładnie taki sam ekran jak w dużym iPhone'ie 12. Oczywiście ekran OLED, czyli ta najlepsza możliwa matryca, jaka jest dostępna w tym momencie w telefonach. Niestety z odświeżaniem 60 Hz, nie 120, ale ja na to aż takiej uwagi tutaj bym nie zwracał. No i co ważne, naprawdę mega jasna, bo szczytowa jasność tej matrycy wynosi aż 1200 nitów. Naprawdę jest to bardzo rzadko spotykany parametr w innych telefonach. Tak wysoki parametr, to miałem na myśli. No i rozdzielczość. Rozdzielczość również taka sama jak w tych dużych iPhone'ach, czyli Full HD+, w tych proporcjach. One nie są też jakoś super wydłużone, jak widzicie, więc to też warto wspomnieć, jeżeli chodzi o trzymanie w dłoni, że ten telefon nie ma takiego pilotowatego kształtu. Ale wracając do rozdzielczości, ten smartfon ma taką samą rozdzielczość jak te większe iPhony, w związku z czym, jak można się domyślać, upakowanie pikseli jest dużo gęstsze. Dokładnie wynosi 476 pikseli na cal, co czyni go najlepszym iPhone'em, jeżeli chodzi o gęstość pikseli. Czyli naprawdę nie jesteśmy w stanie zobaczyć pikseli na tym telefonie. Po prostu obraz jest mega ostry, mega czysty, mega przejrzysty. No i dodatkowo matryca OLED, czyli szerokie kąty widzenia, piękne, nasycone kolory, głębokie czernie, nieskończony kontrast. No, ekran zdecydowanie topowy. Co ciekawe, jako że iPhone 12 mini jest tak mały, to Apple musiało minimalnie zmniejszyć wycięcie u góry ekranu, czyli notcha. Jest ono minimalnie mniejsze, jednakże jako że cały ekran jest też mniejszy niż w tych większych iPhone'ach, to ekran z prawej i lewej strony notcha też jest węższy i dlatego też ten notch musieli pomniejszyć, żeby tam wszystkie te informacje się zmieściły. W związku z czym jak sobie popatrzycie na większego iPhone'a i mniejszego iPhone'a, no to faktycznie widać, że on po prostu mniej informacji pokazuje na ekranie, no po prostu ma mniej tego miejsca. Ale za to oczywiście plus jest taki, że lepiej leży w dłoni. Dobra, ja się dalej nie będę rozwodził na temat tego, co iPhone oferuje, bo na pewno już tyle miesięcy minęło od premiery, że wiecie, że iPhone 12 mini oferuje te same funkcje, te same podzespoły, te same aparaty, co droższa wersja, większa wersja iPhone'a. Ja Wam mogę powiedzieć, dlaczego moim zdaniem mniejszy rozmiar przynajmniej dla mnie jest lepszy, ale też mogę Wam powiedzieć oczywiście, do czego te większe iPhony mogą się przydać. No i tutaj dla mnie zdecydowanie plusem jest właśnie to, że ten smartfon jest poręczny, jest kompaktowy, lepiej leży w dłoni, wygodniej mi osobiście się na nim pisze, chociaż znam osoby, którym wygodniej pisze się na większych telefonach. No i oczywiście po prostu jest także lżejszy, więc również tutaj mniejszy jakby kłopot sprawia trzymanie tego telefonu, podróżowanie z tym telefonem i tak dalej, i tak dalej. Ja też na tym telefonie konsumuję treści i jakby tutaj dla mnie nie ma tego problemu, że jest to za mały ekran, nie widzę wyraźnie tych filmów, które oglądam i tak dalej.
i tak dalej, ale oczywiście wiadomo, że tutaj różne osoby mogą mieć różne gusta i niektórzy mogą stwierdzić, że faktycznie na przykład filmy im się źle na takim ekranie ogląda. Jednakże co muszę tutaj przyznać, to to, że przeglądanie zdjęć faktycznie jest trochę problematyczne, dlatego że na większym iPhone'ie, kiedy mamy zdjęcia wykonane w formacie 4:3, czyli tym prawie kwadratowym, to wtedy na większym iPhone'ie wyświetla nam się po prostu większe zdjęcie niż na tym mniejszym iPhone'ie i faktycznie na przykład na iPhone'ie 12 czy 12 Pro po prostu nie musimy tego zdjęcia przybliżać, żeby zobaczyć, co tam na nim jest, a w iPhone'ie mini często to zdjęcie trzeba przybliżać i nie można jego po prostu zobaczyć na takim oddaleniu. Także tutaj, jeżeli chodzi o to przeglądanie treści, to bardziej widziałbym minus w zdjęciach, niżeli w filmach. Jako że iPhone mini jest mniejszy, to także ma mniejsze głośniki. O ile również są to głośniki stereo, to faktycznie grają troszeczkę ciszej niż w tych większych iPhone'ach, więc na to trzeba zwrócić uwagę. No i drugi minus taki, który ja zauważyłem osobiście, który mi doskwierał, to to, że te zwoje służące do bezprzewodowego ładowania, tutaj mamy obsługę bezprzewodowego ładowania o mocy 12 W, zwoje są nieco mniejsze, w związku z czym iPhone 12 mini nie do końca pasuje ze wszystkimi ładowarkami bezprzewodowymi. Wiem, że pewnie mało osób korzysta z ładowania bezprzewodowego, ale najbardziej mi to doskwiera w samochodzie, gdzie akurat mam ładowarkę bezprzewodową i niestety iPhone mini musi być bardzo dobrze, że tak powiem, ułożony na tej ładowarce, a wiadomo, że mocniejsze przyspieszenie auta czy zahamowanie tym autem powoduje, że ten telefon się przesuwa, no i przestaje być ładowany. Także jeżeli chodzi o ładowarki bezprzewodowe, no to iPhone 12 mini nie do końca się z nimi lubi. Czasami też argument u osób, które mówią, że telefony muszą być duże, pojawia się taki, że na przykład mają 5G i wydajniejsze podzespoły i dlatego telefony muszą być większe. To jest oczywiście absolutną nieprawdą, ponieważ iPhone 12 mini ma dokładnie tak samo wydajny procesor jak iPhone 12 i także obsługuje sieć 5G dokładnie tak jak iPhone 12, także tutaj, jak widzicie, można to również zamknąć w małym telefonie. No i to samo z aparatami, które także są dokładnie takie same, pomimo że telefon jest mniejszy i przede wszystkim znacznie, znacznie lżejszy. No i tutaj dochodzimy do tego chyba najważniejszego minusa, jeżeli chodzi o iPhone'a 12 mini. Z mojej perspektywy jest to czas pracy na baterii. Tutaj wiele osób się o to martwiło, często o to pytacie, dlatego też między innymi nagrywam ten film. Tak, iPhone 12 mini, no niestety trochę ta bateria w nim doskwiera. Dokładnie mamy tutaj pojemność 2227 mAh, co jak na dzisiejsze standardy jest faktycznie niewielką baterią. Trzeba także pamiętać oczywiście, że ten ekran jest stosunkowo mały. No ale maksymalnie można tu uzyskać około 5-6 godzin na włączonym ekranie, ale to przy takim średnio intensywnym użytkowaniu. Kiedy mocniej tego smartfona używamy, no to niestety trzeba liczyć się z tym, że odłączając telefon od ładowarki o 9, 10 rano, około godziny 18, 20, po prostu będzie trzeba go już podładować, a jeżeli naprawdę mocno będziecie go używać, no to jeżeli nie macie dostępu czy to do ładowarki, czy do powerbanka, no to po prostu on się rozładuje i mi się to ze dwa razy chyba zdarzyło, że faktycznie telefon mi się po prostu rozładował, bo miał dosłownie 1% naładowania baterii.
Także jeżeli naprawdę bardzo ciężko korzystacie z telefonu, no to wtedy iPhone 12 mini i jego stosunkowo mała bateria może Wam doskwierać. Jeżeli jednak aż tak nie zależy Wam na tym bardzo długim czasie pracy na baterii, bo macie dostęp do ładowarki najczęściej, albo nosicie ze sobą powerbanka, albo jeździcie samochodem często, gdzie możecie podładować telefon, to wtedy aż takie problematyczne to nie będzie. No i tutaj płynnym ruchem przechodzimy do tego, czego w pudełku z iPhone'em nie ma, a zatem ładowarki. Dlatego ja zamówiłem ją w sklepie Morele.net, gdzie nie tylko znalazłem dobrą ładowarkę, ale także dużo tańszą niż ta oryginalna. I zamiast płacić 99 zł za samą kostkę ładującą w oficjalnym sklepie Apple'a, to na Morele.net mogłem kupić taką ładowarkę za mniej niż 40 zł i to jeszcze z przewodem w zestawie. A to wszystko oczywiście zgodne ze standardem szybkiego ładowania Power Delivery, czyli możemy naładować ten telefon do 50% w 30 minut. W sklepie Morele.net znajdziecie oczywiście masę różnorodnych produktów, nie tylko ładowarek, nie tylko rzeczy elektronicznych, ale także produktów z naprawdę różnych innych kategorii. Co warto zaznaczyć, zakupy w tym sklepie są naprawdę proste i wygodne ze względu na wiele sposobów dostawy i płatności. Wasze zamówienie możecie opłacić przelewem, blikiem czy kartą, ale także wziąć na raty lub w leasing. Produkt odbierzecie w fizycznym punkcie, w paczkomacie albo otrzymacie przesyłkę od kuriera, tak jak ja. Jednakże o Morele.net wspominam nieprzypadkowo, ponieważ ten sklep wystartował niedawno z nową usługą Morele Max, która oferuje darmową wysyłkę dla zamówień powyżej 39 zł i 99 groszy oraz wydłużony czas zwrotu produktów z 14 dni do aż 30 dni. Usługę Morele Max możecie wykupić na 1, 6 lub 12 miesięcy i po prostu zaoszczędzić na przesyłkach. Z usługą Morele Max zyskujecie darmową dostawę kurierem do punktu odbioru czy do paczkomatów dla zakupów powyżej 39 zł 99 groszy od jednego sprzedawcy. Link do sklepu Morele.net znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wpadnijcie i przekonajcie się, jak szeroki jest tam wybór produktów, no i że zakupy online to pestka. A jeżeli chcielibyście, żebym przygotował film na temat, dlaczego smartfony są coraz większe, to dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chodzi o aparaty w tym smartfonie, to podobnie jak ekran czy jakość wykonania, stoją one na absolutnie topowym poziomie, na najwyższym poziomie. No może z paroma małymi wyjątkami, ale generalnie jakość zdjęć zarówno z przedniego aparatu do selfie, jak i z tylnych aparatów, mamy dwa obiektywy, standardowy i super szerokokątny, jest naprawdę bardzo wysoka. O ile warunki oświetleniowe są mniej więcej takie jak teraz, bo jeżeli tutaj dojdzie do pewnego zaciemnienia, czy to w pomieszczeniu, czy też po prostu jest ciemno na dworze, jest wieczór, to tutaj zdecydowanie widać różnicę na korzyść właśnie iPhone'a 12 Pro i dokładnie to samo mówiłem Wam kilka miesięcy temu, kiedy opowiadałem o swoich pierwszych wrażeniach na temat iPhone'a 12 mini. W każdym innym przypadku nie ma absolutnie żadnej Szczególnej, zauważalnej różnicy pomiędzy iPhone'em 12 mini i iPhone'em 12 Pro. Jednakże, co warto zaznaczyć, jeżeli chodzi o porównanie do innych urządzeń, które są w podobnej cenie, czyli do 3,5 tysiąca złotych, iPhone 12 mini versus androidowe odpowiedniki, to tutaj zdecydowanie zarówno jeśli chodzi o dzienne warunki oświetleniowe, jak i fotki po zmroku, iPhone naprawdę, jeżeli nie jest najlepszym smartfonem, to jednym z najlepszych możliwych do kupienia za te pieniądze. Bo przypominam, iPhone 12 mini to nie tylko najmniejszy iPhone, który świetnie leży w dłoni, ale także najtańszy flagowy iPhone. A jak te zdjęcia wyglądają? Zobaczcie wszystkie najciekawsze, najlepsze fotografie, jakie udało mi się przez te kilka dobrych miesięcy testowania iPhone'a 12 uchwycić. No dobra, jest jeszcze jedna różnica pomiędzy tymi dwoma modelami, mianowicie to, że iPhone 12 Pro obsługuje format Apple Pro RAW, ale dodatkowo ma także ten trzeci teleobiektyw, czyli możemy zrobić to podwójne przybliżenie. Tutaj mamy tylko do wyboru dwie perspektywy. To jest taki dodatek, ale oczywiście muszę Wam powiedzieć, że czasami w niektórych sytuacjach ten trzeci obiektyw z dwukrotnym przybliżeniem może się przydać. Niestety i tak w porównaniu do androidowej konkurencji, gdzie mamy przybliżenie pięciokrotne optyczne, no to są jakieś żarty ze strony iPhone'a. Czy iPhone 12 mini to rzeczywiście najlepszy iPhone, jaki możecie aktualnie kupić? Tak, o ile godzicie się na to, że będziecie mieli nieco mniejszy ekran do konsumpcji rozrywki, czy nieco gorszą baterię niż w tych droższych modelach, ale poza tym to naprawdę kompletny smartfon i tutaj zdecydowanie nie ma żadnych kompromisów, to najlepszy iPhone, jaki można kupić, a jednocześnie najtańszy, więc w tym stosunku jakości do ceny zdecydowanie wypada bardzo dobrze. Jeżeli chcecie łatwo i wygodnie kupować online, to odwiedźcie sklep Morele.net, gdzie znajdziecie szeroką ofertę produktów oraz korzyści, takie jak na przykład Morel Max. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod tym filmem. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu poniżej, czy wolicie mniejsze smartfony, czy te nieco większe. Czekam na wasze komentarze, a jeżeli ten materiał uważacie za przydatny, koniecznie udostępnijcie go wśród swoich znajomych, zostawcie łapkę w górę poniżej, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów. Mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!